Siemaneczko, tutaj Mister Szymon i chciałem wam zaprezentować, bo przed chwilą, co nie, zrobiłem sobie pistolet na gumki, taki, o, taki, o, taki, widzicie, nie pokażę wam, bo telefonem nagrywam, bo innego sposobu na nagranie tego nie mam. I chodzi o to, że ja wam dziś pokażę, jak zrobić kurde, kuszę. Tak, kuszę taką beznadziejną z takiego pudełka, o, jakiegoś, w którym trzymam gumki. Śmieszne. I tak, jednej gumki i na przykład, no, nie wiem, 50-groszówki, ta, 50-groszówka, ej, dobra, i wyjmujemy sobie, znaczy gumkę bierzemy sobie, to jest mega proste, jak mamy takie pudełko, bo to właśnie musi być taki ten, to o tak sobie robimy, że gumkę, otaczamy go gumką, o, wsadzamy pieniążek, ciekawe czy to zadziała, o, no i wystrzeliwuje nam ten pieniążek. Można sobie też w sumie zrobić. No i naciągamy. O, moment. Trochę nieprzemyślane do końca. O, i już wystrzeliwuję, widzicie jak fajnie. Nie wiem, czy wy dobrze widzicie, jak ja to robię. Oj. Sorry. Jak ja to robię, ale to jest naprawdę bardzo fajne, wymyśliłem to przed chwilą. Uuu, o matko. Naprawdę można się fajnie pobawić, na przykład tak, że stawiacie sobie ludka Lego, bierzecie tak i ziu, i go rozwala tego ludzika, co nie. No i to by było na tyle, dziękuję. A, moment. Widzicie, o. Czekajcie, to jeszcze pokażę, bo wy mogliście nie widzieć, ale co nie. I tutaj się ten, wstawiam 50 groszówkę, naciąga i bum. I dlatego nie wiedziałam, czy to zadziała, ale jednak zadziałało i dziękuję za uwagę. Jak wam się podobało, to lajkujcie, a jak wam się podobał mój kanał, no to subskrybujcie, co nie, i tak dalej, i tak dalej. No i pa pa.